To bardzo ważny moment w demokracji, zmiana władzy, zmiana rządu. Chcę zapewnić, że ze strony Sejmu wszystkich tych kwestii proceduralnych dopełnimy i jesteśmy gotowi na to, żeby, jak jeszcze raz to powtórzę, bo to bardzo ważne, żeby wreszcie po dwóch miesiącach oczekiwania wola Polaków jasno wyrażona w wyborach zmaterializowała się na sali sejmowej. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to bardzo proszę, choć wiem, że już pan premier Morawiecki pewnie na wiele z nich odpowiedział. My z nim jesteśmy też w pewnym sensie, jeżeli mogę tak powiedzieć, w analogicznej sytuacji. Obaj jesteśmy w pewnym sensie rotacyjni, jesteśmy tylko na pewien czas i każdy z nas zna swojego następcę. Bardzo proszę.
Roch Kowalski, bardzo proszę, pan redaktor R M F F M.
Dzień dobry, panie marszałku. To ja właśnie chciałem zapytać o tę misję premiera Mateusza Morawieckiego, o której też nam przed chwilą mówił. Czy to jest jeszcze w odczuciu premiera realna misja, zdobycie dla swojego rządu większości, czy nadal mamy do czynienia z taką klasyczną Don Quixoterią?
Nie chcę tu odwoływać się do porównań literackich, bo mógłbym pobłądzić na manowce, pytać o wiele innych elementów tej wspaniałej powieści. W, ja nie wiem, czy premier Morawiecki walczy z wiatrakami. Wiem, że z tego, co usłyszałem, jakby to powiedzieć, żeby oddać rzeczywiście ducha tej rozmowy.
Zacytować.
Nie, to, to on powiedział po prostu, że chcą złożyć projekty ustaw. To, by, to, to, to jakby zrozumiałem, że jest powodem, dla którego tych czternaście dni jeszcze jest potrzebnych. Że chcą wypracować i złożyć do Sejmu ileś projektów ustaw, z których, nad którymi będzie można później pracować i o których będzie można dyskutować. Natomiast myślę, że pan premier jest realistą, jeżeli chodzi o sytuację związaną z budowaniem większości, a to, że jest realistą, pokazał to skład jego obecnego rządu, w którym nie ma żadnych sygnałów, żeby udało mu się zbudować jakąkolwiek większość poza środowiskiem Prawa i Sprawiedliwości, a więc większość będącą, to fenomen naszej demokracji, mniejszością.
Czyli nie było tak, że premier przyszedł i powiedział: panie marszałku, brakuje mi jeszcze pięciu szabel, żeby...
Nie.
Okej.
Pan premier powiedział jasno, że będzie walczył do końca, że chce te dwa tygodnie wykorzystać na tworzenie ustaw, które wniesie do Sejmu i które my później będziemy mogli procedować. Natomiast wyczułem też, że pragmatycznie i realistycznie w, będzie podchodził do tego, co stanie się tutaj jedenastego grudnia. Ja mogę sugerować, mogę radzić, mogę prosić, jeżeli ktoś mnie o to pyta, udzielić rady, ale akurat tutaj jestem całkowicie związany terminami konstytucyjnymi i to premier mówi, kiedy chce przyjść do Sejmu w ciągu tych czternastu dni, czy siódmego dnia, czy trzeciego, czy czternastego i wygłosić expose. Powiedział, że chce czternastego, przyjdzie czternastego, będziemy głosować czternastego, czekaliśmy już półtora miesiąca, poczekamy jeszcze dwa tygodnie.
To już